Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu, witam was w drugim odcinku z kariery Artura Boruca w FIFA dwadzieścia jeden. Dzisiaj czeka nas sześć spotkań, no bo wiadomo, że w odcinku drugim i trzecim będziemy nadrabiać to, czego nie zagraliśmy w pierwszym spotkaniu. Jesteśmy liderem tabeli, ta przygoda zaczęła się całkiem przyzwoicie i oby cały czas się dobrze rozwijała. Jeśli materiał przypadnie wam do gustu, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, a teraz zaczynamy pierwsze spotkanie. I rozpoczynamy od mocnego ciosu. Luquinhas dośrodkowanie, piłka wybita, ale krótko. Pekhart na jeden do zera, idealnie to wykończył w polu karnym. Zabawił się z obrońcami Wisły Kraków i Legia na prowadzeniu. A dla nas jeden do zera to za mało. Luquinhas, dobre odegranie. Jeszcze Mladenović dośrodkowuje i pięknie Lis, gdyby nie on, byłoby dwa do zera. Cały czas Legia w natarciu, Kapustka, piękna piętka i będzie bramka, tak jest. Meffert nie był w stanie się w takiej sytuacji pomylić i dzięki niemu prowadzimy dwa do zera. I chcemy jeszcze zdobyć trzecią bramkę, ale Lis staje nam na drodze, bo dzisiaj jest bardzo dobrze dysponowany. I wygrywamy to spotkanie dwa do zera. Boruc niestety w tym meczu nie miał żadnej interwencji, więc z pozycji bramkarza było to bardzo nudne spotkanie. Mam nadzieję, że następne będą ciekawsze. Gram na swoich ustawieniach, no ale w tej Fifie niestety nie spisują się one tak dobrze jak w poprzednich edycjach gry, ale mimo wszystko mam nadzieję, że z czasem będzie się to wszystko rozwijać. No i że będzie więcej interwencji, no bo jednak to jest podstawa w karierze bramkarzem. A teraz przechodzimy dalej. No i widzimy, jesteśmy nadal liderem tabeli. Cztery mecze, cztery zwycięstwa, dwanaście punktów na koncie. Czas podjąć teraz Lechię Gdańsk i miejmy nadzieję, że wygramy. Zaczynamy drugie spotkanie. Wreszcie nasi rywale coś starają się wykreować. Sajew podaje na pole karne, ale do nikogo. I piłka pada łupem Boruca. Legia w natarciu, André do boku. Jest Wszołek, dośrodkowuje i mamy jeden do zera. Luquinhas z szczupakiem zdobywa bramkę. Przy strzale z takiej odległości bramkarz jest bez szans na interwencję. Dobrze Wszołek pędzi skrzydłem, czy dośrodkuje na punkt, zobaczmy. Paweł Wszołek jednak podanie po ziemi. Odegranie Pekharta, Luquinhas i Kuciak to wybronił. Jeszcze strzał głową, ale tym razem Słowak ze spokojem to łapie. Pekhart ma piłkę w środku boiska. Dalekie zagranie, bramkarz się zawahał, został na linii. Luquinhas i będzie bramka. Nie, Kuciak to wyłapuje, cóż za pewny chwyt. I Lechia tym razem atakuje, Sajew na pole karne, Zwoliński, ostry kąt, strzał. No i Boruc musiał tą piłkę złapać, nie było tutaj innej opcji. Zwoliński przedziera się środkiem, czy zagra na pole karne? Tak jest, Sajew broni Boruc, pusta bramka, no i niestety bramka wyrównująca. Odbiliśmy piłkę przed siebie, a nie do boku, tak jak powinniśmy to zrobić. No i niestety Lechia doprowadza do wyrównania, ostatnia akcja tego spotkania. Pekhart, jeszcze odegranie, Luquinhas obiega Meffert, czy dośrodkuje, zobaczmy. Podanie do Luquinhasa, Luquinhas po krótkim rogu pokonuje Kuciaka. Dramat Lechii Gdańsk, Legia Warszawa wygrywa to spotkanie.
A sędzia dość mocno przeciągnął doliczony czas gry. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Lechia nic na to nie poradzi. My wygrywamy. Ocena meczowa Boruca siedem zero. Dwie piłki złapane, jedna sparowana, jedna bramka stracona. Ocena meczowa całkiem przyzwoita. A jeśli chodzi o ten występ, to działo się zdecydowanie więcej niż w meczu z Wisłą Kraków. Mieliśmy interwencję, no ale też popełniliśmy błąd przy strzale. Zamiast odbijać piłkę do boku, odbiliśmy ją wprost pod nogi nadbiegającego piłkarza, który do pustej bramki nie miał prawa się pomylić. A teraz przechodzimy dalej. No ale takie jeszcze proste błędy będą się zdarzać, no bo niestety od kariery Gikiewicza nie ruszałem bramkarza, więc powrót do jakiejś przyzwoitej formy trochę zajmie. A teraz rozpoczynajmy trzecie spotkanie z Pogonią Szczecin. No i Szczecinianie chcą zacząć od mocnego ataku. Drygas. Na krótko jest tutaj Zahović. Wyczekał moment. Dąbrowski nie dochodzi do tej piłki, bo Boruc jest zdecydowanie szybszy. Pekhart. Bardzo dobre rozrzucenie, praktycznie piłka na nos. Wszołek, Wszołek czy uderzy? Tak jest, ale broni to bramkarz. No i nie będzie dobitki. Spokojne zagranie do Zahovicia, ten odnajduje Dąbrowskiego. Gorgon w polu karnym, uderzenie i nogami Boruc to broni. Wyczekał tutaj Austriaka i pięknie odbił to uderzenie. Wszołek przedziera się, nikt nie jest w stanie do go dogonić. Paweł Wszołek w polu karnym. Wszołek dogranie i będzie tak jest jeden do zera. Luquinhas uderzył praktycznie tak, że bramkarz mógł tylko odprowadzić piłkę wzrokiem. Od dwudziestej pierwszej minuty prowadzimy. I idziemy po kolejne trafienie. Wszołek. Jest tutaj Pekhart. Dobre zagranie, Kapustka piętą. Luquinhas dwa do zera. Dante Stipica pokonany po raz drugi. A stadion w Szczecinie nie może w to uwierzyć. Co się dzieje na boisku? Mamy rzut wolny, Gorgon wznawia grę. Czy dośrodkuje na pole karne? Tak jest. Dąbrowski, ale Boruc przewidział jego strzał i spokojnie wyłapał piłkę. Dobrze tutaj Pekhart w polu karnym. Zastawia się Czech, świetnie to robi. Ma do tego zdecydowanie warunki. Luquinhas uderza prosto w ręce Stipicy. Idziemy po trzecią bramkę. Kapustka, dobre odegranie. Pekhart bawi się piłką, zagrywa do Kapustki. Kapustka na trzy do zera. I to spotkanie chyba mamy, mamy już w tym spotkaniu zwycięzcę, bo nie ma szans, żeby Pogoń to odrobiła. No i wygrywamy na spokojnie trzy do zera. Inkasujemy kolejny raz trzy punkty. I naprawdę w Ekstraklasie rządzimy i dzielimy. Ocena meczowa Boruca siedem przecinek cztery, trzy interwencje, do tego zachowane czyste konto. Chyba najładniejsza, ale też trochę szczęśliwa była ta interwencja nogami przy strzale Gorgona. No ale dobrze go wyczekaliśmy. Gdybyśmy poszli odrobinę szybciej w prawo, no to wtedy byłby duży klops, ale na całe szczęście udało nam się wyratować sytuację i zachować czyste konto. A teraz przechodzimy dalej. Sześć spotkań, komplet punktów, to mi się bardzo podoba. Niespodziewanie na drugim miejscu Stal Mielec, trzecia Wisła Kraków, Meffert kupiony w letnim oknie, a sprzedany Mosór, więc okienko zdecydowanie na plus.
A teraz podejmujemy Cracovię, czyli jedenastą drużynę w tabeli. Zaczynamy to czwarte spotkanie. Dobrze Rivaldinho bawi się piłką, zagrywa na skrzydło. Thiago tańczy z piłką, bardzo dobrze się przy niej utrzymał. Rivaldinho, jeszcze Loszaj, ale Boruc złapał to na linii, jak muchę, którą, która wolno leci. Wszołek, dobre wycofanie. Jeszcze tutaj rozegranie, patrzymy, Pekhart, ależ w uliczkę zagrał Imefert na jeden do zera. W takiej sytuacji nie miał prawa popełnić błędu. No i Legia prowadzi od osiemnastej minuty, a Krakow jest w opałach i musi się kolejny raz bronić przed naszym atakiem. Świetnie Wszołek zagrał do środka. Jeszcze jest Kapustka, odegranie do Luquinhasa i tutaj na pustaka do Pekharta. dwa do zera Legia prowadzi. No i bawi się wręcz z rywalem, który już leży na deskach i kto wie, czy z nich w ogóle wstanie. Pekhart wywalczył na szczęście tą piłkę. Jest tutaj jeszcze André, zagranie na pole karne i Pekhart na trzy do zera. Tego nie dało się zrobić lepiej. Legia w trzydziestej siódmej minucie. No spokojnie chyba już ustala wynik meczu, ale Cracovia nie chce się poddać, atakują, walczą do samego końca. Chociaż to dopiero końcówka pierwszej połowy. Loszaj stracił panowanie nad piłką, no i musiała paść ona łupem Boruca. No i spokojnie tutaj nasz doświadczony bramkarz trzyma piłkę. Wznawia grę mocnym wyrzutem praktycznie na połowę boiska. I Pekhart może zainicjować akcję ofensywną. Zagrał do Luquinhasa, Luquinhas w polu karnym, wychodzi bramkarz ryzykownie. No i na pustą Wszołek nie miał prawa się pomylić. Bramkarz zaryzykował, to ryzyko się nie opłaciło. I Cracovia już leży na deskach, a to dopiero pierwsza połowa. Dobrze, Mefert, idziemy po piątą bramkę. Luquinhas, Wszołek, jeszcze Kapustka i uderzenie Lopesa. Były gracz Cracovii dobija swój były zespół pięć do zera. To jest różnica klas między tymi dwoma zespołami. Cracovia jeszcze chce zdobyć bramkę honorową, bo o remisie już nie mają co marzyć. Loszaj tańczy z piłką gracz z Kosowa. Loszaj jeszcze się przedarł, zagrał i Rivaldinho powstrzymany przez Boruca, który magnetyzuje tą piłkę. Dobrze Jeggo panuje nad tą piłką. Przedziera się środkiem, zagranie do Loszaja. Błąd Boruca, no niestety prosty błąd, odsłoniliśmy za bardzo krótki róg. Wykorzystał to bezwzględnie Loszaj. I bramka na jeden do pięciu z perspektywy Cracovii. Jeszcze Pele na pole karne. Loszaj to jest jego spotkanie, jeśli chodzi o ekipę Cracovii. Zdobywa drugą bramkę, ale drugą dla nich na otarcie łez. Wygrywamy pięć do dwóch. Szkoda tych dwóch straconych bramek. Przy drugiej nie mieliśmy większych szans, ale przy pierwszej powinniśmy się zachować o klasę lepiej. Odsłoniliśmy za dużo krótkiego rogu, co wykorzystał niestety gracz z Kosowa, bardzo dobrze uderzając, a my tylko musieliśmy odprowadzić piłkę wzrokiem, bo niestety nie mogliśmy w tej sytuacji jakkolwiek interweniować, bo piłka była poza zasięgiem bramkarza.
No i tutaj trzy interwencje Boruca, jedna Hroššo. Ocena meczowa cztery przecinek siedem Słowaka mówi wszystko, a my przechodzimy dalej. siedem spotkań, siedem zwycięstw, a Stal Mielec nadal na drugim miejscu. Może się ta drużyna odradza, a my gramy ze Śląskiem. Piąte spotkanie w tym odcinku. Dobre, tutaj panowanie nad piłką, Sobota na pole karne. Jeszcze blok, Skalet, ale ta piłka ostatecznie podana przez obrońcę. Trafiła pod nogi Boruca, który zagrał ją do boku. Jest Pekhart, zastanawia się co zrobić, ma mnóstwo miejsca i czasu. Wiadomo, że w Ekstraklasie nie można zawodników za szybko atakować. Luquinhas na jeden do zera. Szybkie prowadzenie, chociaż jak na nas dość późne, bo to trzydziesta czwarta minuta. Wszołek zagrał do Kapustki, urywa się Luquinhas i otrzymuje podanie w tempo. Luquinhas w polu karnym, powstrzymany przez Putnockiego, który zachował się po profesorsku. Pekhart, Kapustka, jeszcze Slisz na pole karne i uderzenie na dwa do zera, strzał takim szczurem po ziemi. Bramkarz wyciągnął się jak struna, ale w tej sytuacji był tylko biernym obserwatorem sytuacji. dwa do zera dla Legii Warszawa. Kapustka, jeszcze Meffert. Czy zagra do środka? Oczywiście, że tak. Pekhart na trzy do zera. Miażdżymy naszych rywali. Są całkowicie bez szans. Legia rządzi w każdym spotkaniu. Jędrzejczyk bawi się piłką. Zagranie do Mladenovicia, ten popełnia błąd. Sobota, Boruc się potknął, potem odbił piłkę. Najważniejsze jak się kończy, a nie jak się zaczyna. I jeszcze jest rzut rożny. Lubambo Musonda wznawia grę. Mocne dośrodkowanie na krótki słupek i obrońca nas tym razem wyratował. Cóż za heroiczna postawa na linii bramkowej. I jeszcze kolejny korner. Musonda wiemy, że potrafi dobrze dośrodkować na krótko. Wybita piłka przez Slisza. Skalet obok bramki. Centymetry dzieliły go od szczęścia. No ale to jednak różnica. Jest Sobota, Bergier. Do środka Skalet. Jeszcze Bergier i Boruc. Pewnie to chwyta. Jak za najlepszych czasów. I na spokojnie tutaj wygrywamy, zachowujemy czyste konto. I właśnie takie spotkania uwielbiam, gdzie mam co robić. Do tego zespół triumfuje. Ocena meczowa Boruca siedem przecinek dziewięć. Jedno z lepszych spotkań, jeśli chodzi o tą serię. Może powoli wracamy do formy. Do formy. Ustrzegliśmy się w tym spotkaniu prostych błędów. I to jest najważniejsze, żeby grać bardzo pewnie, a na fajerwerki przyjdzie czas w późniejszym czasie. Bramkarze po trzy interwencje, no ale Boruc zachował czyste konto, dzięki czemu ma wyższą ocenę, a my przechodzimy dalej. No i po ośmiu spotkaniach utrzymujemy fotel lidera z bezpieczną przewagą dziesięciu punktów nad Jagiellonią i Stalą Mielec. I czas na ostatnie spotkanie w tym odcinku. Naszym rywalem jest Wisła Płock. Dobrze, Pekhart przedziera się środkiem, zagrywa na skrzydło. Luquinhas z pierwszej piłki, ależ koronkowa akcja i Martins powstrzymany przez bramkarza.
Jeszcze Mefert dobrze zagrał do Kapustki. Kapustka na krótko, Pekhart, Mefert na pole karne i tym razem już bramkarz bez szans. Andre Martins wyprowadza nas na prowadzenie od siedemdziesiątej ósmej minuty. Ale Wisła Płock się nie poddaje, walczy do samego końca. Garcia dojrzał Sheridana, Kilian Sheridan, Sheridan, Garcia! A nie, to był Lesniak, ale na szczęście Boruc go powstrzymał. No i mamy tylko i wyłącznie rzut rożny. Ale to również zagrożenie. Lesniak wznawia grę. Mocne zagranie. I bramka Lagatora! Ależ to uderzył gracz z Czarnogóry. Jak on dotknie piłkę, uderzy ją na bramkę, to gol to jest coś pewnego, bo on nie zwykł marnować jakichkolwiek okazji. No i to spotkanie kończy się podziałem punktów. Pierwsza strata punktów w tej serii z Wisłą Płock. No kto już by się tego spodziewał. No ale jak Duszan Lagator uderza na bramkę, no to wiesz, że wpadnie gol, bo on w sumie co nie uderzy, to trafia. Może za często nie uderza, ale przynajmniej jak już uderzy, to każdy wie, jak to się skończy. Statystyki na korzyść Wisły Płock. No któż by się tego spodziewał? Do tej pory byliśmy nieomylni w lidze, ale tym razem się potknęliśmy. Pierwsza strata punktów. Kiedyś to musiało nastąpić. No i co? Przechodzimy dalej. I jesteśmy nadal oczywiście liderem, ale nasza przewaga zmalała nad Piastem Gliwice do dziewięciu oczek. Możemy jeszcze zobaczyć, kto jest na samym dnie, bo to jest zawsze interesujące. Śląsk Wrocław. Co z nimi się stało, nie wiem. Pekhart na razie najlepszym strzelcem. Luquinhas najlepszym asystentem. A tutaj widzimy Plach i Stipica najwięcej czystych kont. My do tej pory dziewięć spotkań, trzy czyste konta. Teraz już zaczęliśmy je nareszcie notować, chociaż nadal popełniamy proste błędy i nad tym trzeba będzie popracować. W następnym odcinku, który ukaże się na kanale za tydzień, zagramy również sześć spotkań, no bo nadrabiamy to, czego nie zagraliśmy w pierwszym odcinku. No bo nie chciałem, żeby ten pierwszy odcinek był za długi, ale za ten drugi już wam w tym momencie mogę podziękować. Cieszę się, że go obejrzeliście i mam nadzieję, że widzimy się za tydzień, ale również zapraszam was na wszystkie pozostałe materiały na kanale. Trzymajcie się!